Witajcie na kanale Pracowni Magdekor. Zachęcam do subskrypcji kanału i pozostawienia po sobie śladu w postaci komentarza pod filmem. Jak myślicie, ile czasu zajęło wykonanie tej dekoracji? Naprawdę niewiele. Bazą dekoracji jest element wycięty laserowo z takiej płyty H D F. Można go łatwo pomalować, co też uczyniłam przy użyciu takiego sprayu, który łatwo nabyć w sklepie budowlanym. Następnie bazę podkleiłam sobie papierem, a drugą część tej bazy wykorzystałam sobie do zupełnie innego projektu. Jak widzicie, papier jaki użyłam to jest papier z galerii papieru, z kolekcji Złote Sny. Bardzo taki wiosenny, w odcieniach zieleni. Bardzo mi tutaj pasował w zestawieniu z białymi kwiatami. Więc wycięłam z niego okrąg odpowiadający wymiarowi mojej bazy, a następnie podkleiłam pod spód tej pierwszej, pierwszego elementu z dekoracji. Już samo to wyglądało dość efektownie, ale ja, miłośniczka kwiatów, koronek i wstążek, oczywiście postanowiłam te wszystkie elementy dołożyć do tej dekoracji. Ułożyłam kompozycję z dodatków zarówno na górze, jak i na dole, a wszystko kleiłam klejem na gorąco. Także zapraszam do obejrzenia postępów mojej pracy i zachęcam do wykonania, zainspirowania się tym bardzo, bardzo prostym tutorialem. I mam nadzieję, że podzielicie się swoimi opiniami w komentarzu pod filmem, a może opowiecie albo podzielicie się ze mną jakimiś swoimi pomysłami na tego typu dekoracje. Także zapraszam i do zobaczenia w kolejnych filmach.